W Andover. W Andover jest Muzeum Epoki Żelaza. Tak się nazywa. Ale tak naprawdę jest to muzeum związane z tym miejscem na mapie. Danebury Hill Fort. Czyli to jest potężny fort celtycki. Zdaje się, że był podbity przez Rzymian i głównie z wykopalisk z tego fortu, które trwają od przynajmniej 50 lat na tym forcie, jak nie więcej, bo widzę, że te zdjęcia mogą być chyba starsze niż z lat 50. W każdym razie pani nas poinformowała, że przynajmniej od 50 lat gromadzone są fanty z tego fortu i zgromadzone w tym muzeum między innymi. A tutaj jest celtycki wojownik. Widać od razu, że najważniejszą częścią ozdobną jest ten tork, masywny naszyjnik oraz taka klamra spinająca odzież. Także nie miał on żadnego uzbrojenia. A zresztą Celtowie często szli do ataku półnadzy. To pewno miało symbolizować ich odwagę. Tutaj przykład rzeźby z Rzymu, z muzeum na Kapitolinie. Umierający Gal. Widać nagą postać całkowicie, ale jest tork. Zdaje się na szyi. Przykład rzymskiej armii maszerującej. Ten zastanawia mnie zawodnik. Miał taką czapę z lwa i on trzymał, zdaje się, symbol tutaj orła. To jest przykład umocnień. Tutaj widać półnagich Celtów w czasie jakiejś bitwy. No i rydwany. Celtowie używali rydwanu. Przykład tej mozaiki to jest oryginalna mozaika pochodząca z willi rzymskiej, a tutaj w Anglii się znajdującej. Jakby centralną postacią tej mozaiki jest bóg wojny Mars. Tak, a tutaj właśnie z tej willi pochodzi ta mozaika. A przykład żołnierza rzymskiego.
Tylko widzę, krótkiego miecza mu brakuje jeszcze.
Everybody,
Tutaj jest dokładny opis, jak wyglądał wojownik celtycki.
Find it really hard
Tarcza, miecz, włócznia.
friends. But a lot of it is because she's quite verbal. She doesn't have to think about So I think she puts people back up with it.
No, ciekawe, że na tym hełmie jeszcze była jakaś dodatkowa taka ozdoba. A rzeczywiście, tutaj jest on przedstawiony.
And when you join these things at a certain age, you think that it stops.
Ciekawe, to wygląda mi na dzika. No, dzik zawsze był symbolem takiej wojowniczości. Czyli ten hełm wykonany z brązu. Policzki chroniące boki.
Yes, the Asda. And I've been going there about 18 months.
Tak. A tutaj są zdjęcia lotnicze kilku Iron Hill Forts w Anglii. No i chyba na nich wszystkich byłem. Z wielu z nich zrobiłem filmiki też. Na przykład Beacon Hill. <laughs> Tu znajduje się grób człowieka, który wszedł jako pierwszy do grobowca Tutenchamona w Egipcie. Tu jest pochowany. Na tym narożniku tego Iron Hill Fortu. W dole znajduje się jego rezydencja, jego pałac. Bitwa, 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 w której brali udział Celtowie. Półnadzy wojownicy w tatuażach, jadący na rydwanach. A co tam jest przytroczone do tych końskich grzbietów? Czy to nie głowy? Chyba głowy. Być może jakichś pokonanych przeciwników. Pewno liczyli na to, że moc spłynie dodatkowa na Celtów. Tutaj jest przykład grobu wojownika celtyckiego, którego pochowano wraz z uzbrojeniem. Widać tu miecz. To chyba miał na piersi. Nie wiem, co to jest za część uzbrojenia. Tutaj z tego oszczepu włóczni części.
Roundhouses, czyli domy takie okrągłe, były typowe dla epoki żelaza. Czyli ja rozumiem, że po środku znajdować mógł się taki kocioł, palenisko. Przykłady różnych narzędzi potrzebnych do funkcjonowania i przeżycia. Jakieś żarna, garnki. O, tu coś ciekawego jest. Elementy z brązu, ale i z żelaza. No i tutaj rzecz bardzo potrzebna. Piec. Piec do wypieku chleba. Stopniowy rozwój. Tutaj widać, że takie domy na palach. Nie wiem, czy one stopniowo, wydaje się, zastąpiły te domy okrągłe. A właśnie, takie domy są. Spotykam często w Anglii. To znaczy często. W takich historycznych miejscach są podparte na takich grzybkach. Czyli mówiąc krótko, są w powietrzu, się znajdują podłogi ich. Przykład takiej podziemnej, takiego podziemnego spichlerza. Czyli kopali albo drążyli w wapiennym czy kredowym podłożu no dziury takie, mówiąc krótko, w którym składowali zboże. Takie spiżarnie, spichlerze sprzed 5000 lat. A tu jest, że na tym forcie było takich dziur około 5000 akurat. Te 5000 się raczej do tego tyczy. Niemniej jednak ten okres tych 5000 lat wcale nie musi być wspomniany przeze mnie oszukany, no bo chyba wtedy ta epoka żelaza już trwała.
A tu przykłady takich różnych obciążników z dziurkami, które były używane do przędzenia wełny. No, na polach się je znajduje. Często wykonane są z ołowiu. Tutaj widać, że one są też w kamieniu. Z ołowiu może wykonać było je bardziej precyzyjnie. Ale nie będę się na ten temat wymądrzał, szczerze powiedziawszy. Tutaj jest przykład pierścienia rzymskiego, datowanego na rok 300, 450. Srebrny pierścień. Nie wiem, jak to wyjdzie na tym wideo. Jest tutaj ładnie wyeksponowany. Jest napis w opisie, że to jest taki przykład połączenia wpływów nowo przybyłych anglosaksońskich imigrantów z tą Romano-Brytan oryginalną społecznością. No coś trzeba było jeść. Albo zabić jakieś zwierzę, albo uprawiać rolę. Ślady uprawy roli. Ten opis tutaj głosi. Znajdowane są sprzed 3000 lat. Takimi, nazwijmy to sierpami, sobie te zboże zbierali. Przykład pługu. Jakieś woły takie musiały to ciągnąć, jak to tutaj. W takiej uprzęży. Chodziły te woły z tym pługiem. A tutaj się potwierdza informacja z dołu, że pewnym zwierzętom Celtowie przypisywali jakby pewne moce. I w tej informacji jest zawarta taka wiedza, że właśnie dzikie świnie, dziki dodawały jakby ducha walki. Stąd zapewne na hełmie tego wojownika celtyckiego znajdował się dzik. No i wpisy są też, co które zwierzę jaką dawało moc.
Mam przykłady takich zdjęć z powietrza w czasie prac archeologicznych. Tutaj jakieś konstrukcje z epoki żelaza, przykład jakiejś drogi, a tutaj wille rzymskie. To jakiś nietypowy przykład posadowienia willi rzymskiej na wzgórzu. Gablota z zarąbistymi fantami. Z tego Iron Hill Fortu, zdaje się, który pokazywałem na samym początku na mapie. Super. Ten duży obiekt to jest lustro. Kilka kilometrów od Silchester znalezione. Zrobiłem filmik o Silchester. To jest bardzo ciekawe, stare rzymskie miasto do dzisiaj z zachowanymi murami. I ten filmik, no może nawet dam go w opisie, linka do niego, to może ktoś sobie to obejrzy. W każdym bądź razie takie dość nastrojowe jest to miejsce, szczególnie jak się wieczorem to ogląda. Monetki. W Danebury Hillfort znaleziono takie bary żelaza i dopiero z tych barów kowale wykuwali potrzebne narzędzia. Przyjętą rzeczą jest to, że Celtowie nie używali pisma, dlatego opisy tego społeczeństwa zachowane są w źródłach rzymskich i greckich. I stąd się chyba czerpie wiedzę największą na temat Celtów.
Ja wcześniej powiedziałem, że te głowy ludzkie były przytroczone do końskich grzbietów. Tutaj nie ma potwierdzenia tego. Tak mi się wydawało, że na tamtym obrazie tak to jest przedstawione. Tu jest taki opis, że Celtowie natomiast chętnie wieszali głowy swoich wrogów na swoich domostwach i w innych miejscach celem zapewnienia sobie jakiejś ochrony czy tam dodatkowej mocy. Około roku setnego ta kultura Iron Age zaczęła się bardzo mocno zmieniać. Tu w opisie dowiadujemy się, że głównie to było pod wpływem najazdu Rzymian i około setnego roku wyspa Anglia przestała być izolowana od kontynentu i poddała się wpływom właśnie rzymskim. Tu jest przykład tego, jak Imperium Rzymskie stopniowo się rozwijało i podbijało stopniowo nowe tereny. Ale do Polski nie dotarli. Przynajmniej w takiej swojej oficjalnej wersji, gdzie nasz teren by znajdował się w rękach imperium. No tu jest przykład meteorytu. A meteorytu, który odkryto na tym forcie właśnie na mapce, który pokazywałem na początku. Jest o tyle ważny meteoryt, że on pomógł naukowcom w określaniu tego, jak dawno zamieszkiwane były te tereny. Wydawało się, że to już koniec. A tu na pięterku następna część muzeum, wprawdzie poświęcona Andover, miastu, ale mamy następny okres historii tutaj znakomicie wyeksponowany. Najazd Saksonów, germańskich plemion, które podbiły Anglię. No i gablotki fajne są, proszę bardzo.
Skita. Anglo-Saxon skit. Mała monetka ze srebra. Prawie czarna. Tak się utleniło te srebro. Na dole biżuteria. Pięknie. A im dalej jeszcze piękniej. Brosze. Jest też pierścionek ze złota. Opis. IV wiek około. Pierścionek ze złota. W 2013 znaleziony za pomocą wykrywacza metalu przez amatora poszukiwacza. Proszę bardzo. Widać, że jest pęknięty, znaczy pęknięty. Tam gdzie oczko, ten ring dochodził i chyba jest urwany. Więc wcale nie musiał stanowić takiego jednoznacznego celu na wykrywaczu. No super, super. Gablotki wypchane. Złote monetki. Atrebatic Staters. Około 50 roku. Czyli taka grupa monet została znaleziona. To jest numer 5. Pięknie. Widać, że to złoto, nie wiem jak będzie na nagraniu, ale widać, że to złoto ma taki kolor, no, lekko czerwonawy. Ale konik jest motywem przewodnim, jak widzę. Super. Dwójka. Co to jest dwójka? Copper Alloy Lynch Pinch and Strap Union Old Down Farm. Piękne. No a tutaj pełen wypas. Cała grupa siekierek z brązu. No, zostały znalezione w grupie, czyli to się nazywa hoard po angielsku. Piękne przykłady. Różne kształty. Super. Następny pokój pokazuje już jakby historię tą młodszą, ale jest bardzo fajne wejście tu z muzyką.
Muzyka się skończyła.
Omnia alter siderum, aeterna lux credensitur, Christe Redemptor omnium, exaudi preces supplicuum. Qui condolens interitu, mortis perdire saeculum, salvasti mundum grandium. In Abraham, in faunum Aunia, nunc Davidia. Ac hoc excelsa in coluit et gloria, in voce angelica. Ultimo Maria, Puerissima, ac in caelo gloria,
Stopniowo przechodzimy do czasów nowszych. Ja powoli będę się żegnał i do usłyszenia następnym razem. Muzeum Wandover na pewno jest tym muzeum, które warto sobie po drodze, jadąc gdzieś wstąpić, pooglądać, poczytać na spokojnie. I tyle. Do usłyszenia. Tutaj oryginalne monetki rzymskie. Ale przykład monety. Znajduje się tutaj przykład monety przerobionej na broszę. Tak ona wyglądała. Czyli moneta jest dość stara, ale około roku 1050, czyli ta moneta musiała już istnieć przed tym rokiem, jak rozumiem. Przerabiano takie monety na brosze i eksponowano je krzyżem, tak żeby był widoczny krzyż, gdy taką broszę, monetę noszono na sobie. No ciekawe.